Hejka kochani, witajcie na kanale megadyskont kropka p l, a dzisiaj, uwaga, mam dla Was niespodziankę, robimy sobie taki odcinek z serii D I Y, czyli zrób to sam. I dzisiaj będzie odcinek jeszcze taki typowo już świąteczny, czyli przygotujemy pisanki. Ja już Wam pokazywałam te zestawy, bo to są te zestawy, które kupiłam w Tigerze, właściwie w sklepie Flying Tiger w tej chwili. <laughs> Więc jeżeli też byście chcieli sami przygotować jakieś pisanki, to tam już mają takie gotowe zestawy, bardzo ładnie się te pisanki prezentują, wystarczy je tylko samemu ozdobić. Także jeśli jesteście ciekawi, jak będą wyglądały pisanki po metamorfozie, to zostawiajcie kciuka w górę i zaczynamy. Zobaczcie, ja tutaj mam takie dwa zestawy, właściwie będę się zajmować tym, gdzie mamy te pisanki, bo tutaj mamy, zobaczcie, jakiegoś wielkanocnego zająca, mamy kurczaczka, także mega fajnie to wygląda, bardzo mi się podoba. W środku są w ogóle cztery jeszcze markery, za pomocą których możemy je ozdobić. A tutaj obok mam drugi zestaw, który też znalazłam w sklepie, ale tutaj już mamy do użycia farbki, żeby tu wszystko wymalować. Tu jest taki zajączek, zobaczcie, jakie ma w ogóle fajne żółte uszy. W środku jest pędzelek, więc wszystko co potrzebne znajdziecie w zestawie. No to otwieramy, kochani, zaglądamy do środka, jak się prezentują te pisanki. Oj, o, ho, ho. Dobra, jak tu one będą wyglądały, bo wiecie, w pudełeczku to wygląda fajnie, nie? No ale warto zawsze spojrzeć. Ale ładne, jejku, ale ja jestem zachwycona, słuchajcie. Jakie super, jaki kurczaczek. O, i zobaczcie, nawet z tyłu są wszystkie dodatki. Jaki słodziak i taka kartka. Fajnie. O właśnie, bo tego szukałam. Czy jest coś, żeby zawiesić te jajeczka? Jakie piękne. Wiecie co, ja myślę, że one dołączą pewnie do mojego drzewka z tyłu. Także jak je sobie już udekoruję i będą w stu procentach gotowe, to myślę, że będzie można je śmiało zawiesić. Dobra, wyjmijmy sobie wszystkie. Mamy tu jeszcze zajączka i kogo ja tu jeszcze mam? Chyba kurczaka. Chyba tak, dobra, także tak wyglądają. Dobra, trochę mi uciekły. Tu są jeszcze pisaki. Yy, zielony, niebieski, żółty i ojejcia, i różowy. No to popatrzcie, tutaj mamy pierwszego, yy, nie, kurczaczka, owieczkę. Słuchajcie, nie wiem co to. Chyba tak. <laughs> Jak wy wiecie, to powiedzcie w komentarzu. E, tu jest na pewno zajączek wielkanocny. Wygląda super słodko. E, kurczaczek jest tutaj z taką, ojejcia, z taką zieloną kokardką. I to jest, zdaje się, że drugi kurczaczek e, z żółtą kokardeczką. E, mamy cztery pisaki do wykorzystania, ale kochani, jeżeli wy macie w domku jeszcze jakieś swoje, wiecie, takie dekoracyjne zestawy, to pewnie też możecie z nich skorzystać. Coś tu na pewno można przykleić, jakieś naklejki, e, obsypać brokatem możecie sobie te pisanki, także co kto lubi.
I to wiecie co, ja zaczynam od tego jajeczka, od tej pisanki i ja tak teraz patrzę, może to jest owieczka, może to wcale nie jest jakiś kurczak czy coś, nie wiem, tak powiem Wam, że akurat z tą jedną pisanką to mam problem, <laughs> więc jak, jak wiecie dokładnie kto to taki, to słuchajcie, piszcie w komentarzu, ale wydaje mi się, że może rzeczywiście jest to właśnie owieczka. Dobra, ja sobie zacznę od zawiązania tych przywieszek, bo obawiam się, że później, wiecie, jak sobie pokoloruję tą pisankę, no żeby się tam jakoś nie ubrudzić specjalnie, więc sobie na początek wolę zaczepić to. Oho, dobra, zawiązana i będziemy mogli, zobaczcie, tak ją sobie zawiesić gdzieś na drzewko, na gałązki, żeby mieć ładną dekorację w domu, w pokoju, gdzieś u siebie, także spoko pomysł. To kochani, zaczynamy. Ja na początek właśnie zajmę się tą owieczką, zobaczcie, oho, to sobie ładnie przygotuję. I lecimy, no to co, ja tutaj na różowo sobie ozdobię wszystko z tej strony. Ale powiem Wam, że ten kolor taki jest, nie jest jakiś mega wyraźny, taki jest jaśniutki. Oho, dobra. Okej. Tu różowy jest jakby gotowy, ale ja chyba tak zrobię całe tu do góry, też na różowo. Żeby tak nie było, wiecie, pusto, biało i w ogóle, więc, więc zrobimy na różowo. Dobra, kochani, na różowo już udekorowałam pierwszą pisaneczkę, ale teraz jeszcze użyję koloru niebieskiego. O, słuchajcie, tak sobie zrobimy takie paseczki. Ok, i chyba tu też tak zrobię. Tak może nawet takie. Zobaczcie, jak się prezentuje ładnie już pisaneczka po całym udekorowaniu. Ja tak stwierdziłam, że może tutaj przy pierwszej pisance nie będę kolorować, wiecie, całej skorupki, czyli całego jajka, może jakieś tam kolejne ozdobie. Jeszcze zobaczymy. Tutaj na początek wykorzystałam po prostu same elementy, które już były narysowane. I myślę, że wygląda całkiem fajnie, więc pierwsza pisanka zrobiona, biorę się za drugą.
To kochani, ja się zabieram za przygotowanie drugiej pisanki. Dajcie znać w ogóle w komentarzach, czy Wy też robicie w domu pisanki, czy je dekorujecie, czy w ogóle lubicie takie rzeczy, czy może tak średnio. Ja Wam powiem szczerze, że ja lubię takie ozdabianie właśnie pisanek, także to jest zawsze fajne. O rety, ale mi ucieka tutaj to, <laughs> ten sznureczek, słuchajcie, coś go nie mogę wyrównać. Dobra, robimy tą zawieszkę. Szkoda, że one od razu nie są przyczepione, bo skoro i tak będziemy z nich korzystać, to już by mogły być przypięte. No to zaczynamy kolorowanie. Na początek zrobimy, słuchajcie, temu naszego, naszemu ojejku, ale słuchajcie, słabo trochę widać ten żółty. Może jak zrobię jakieś tło, to będzie bardziej widoczny, albo będzie trzeba po prostu, wiecie co, mocniej ten pisak przycisnąć, bo rzeczywiście one nie są jakieś tam takie, wiecie, super takie markery, że to mega widać, także jakbyście chcieli jakiś mocniejszy efekt, to chyba by trzeba było tak kilka razy to pokolorować albo wziąć po prostu jakiś marker. Ale tak jak Wam mówiłam, możecie równie dobrze użyć właśnie do tego ozdabiania jakichś swoich tam dodatków, czy to właśnie na przykład farbek, czy to brokatu, co kto lubi, więc jak lubicie się bawić w ozdabianie pisanek, to słuchajcie, na pewno coś wymyślicie. To popatrzcie, mamy naszego kurczaczka, jest ozdobiony z przodu żółciutki, tylko ten ogonek mu taki zrobiłam tęczowy i postanowiłam, że cały będzie w kropeczki, więc uwaga, lecimy z kropeczkami i robimy taką mega kolorową pisankę. Kochani, zobaczcie, dwie pisanki mam już przygotowane. E, zostały mi jeszcze dwie do zrobienia. Te się póki co prezentują naprawdę ekstra, bardzo ładnie będą e, wyglądały. No ale biorę się za kolejne, bo tamte jeszcze są całe białe. No dobra, to teraz startujemy z naszym zajączkiem. Zobaczcie, jemu zrobimy takie niebieskie uszka. W ogóle ten niebieski pisak chyba jest najwyraźniejszy, muszę Wam powiedzieć. Okej, lecimy, będą niebieskie uszy. I tak sobie pomyślałam, że tego zajączka pokoloruję sobie na różowo. Będzie ładnie wyglądał. Cała pisanka taka kolorowa, także...
No dobra, to zobaczcie, na niebiesko już te elementy są przygotowane. Na żółto zrobię teraz tylko łapki. O. <clears throat> Dobra, są łapeczki. No i zrobię jeszcze ogonek, też będzie taki żółty. Tu po drugiej stronie w ogóle już tych elementów no jest mało, raczej mamy tylko ogonek i to wszystko. Ale możecie sami jakoś udekorować, wiecie, tą skorupkę, żeby też fajnie wyglądało. Okej, dobra, gotowe. No to kochani, słuchajcie, malujemy naszego króliczka z przodu. Będzie zrobiony tutaj cały na różowo. No, trochę tego malowania tu będzie, ale mam nadzieję, że będzie to bardzo ładnie wyglądać. Więc słuchajcie, kolorujemy. Trzeba uważać, żeby tu, wiecie, nigdzie nic nie zamazać, żadnych szczegółów, drobiazgów, żeby ta pisanka była rzeczywiście mega kolorowa. Powiem Wam, że chyba nawet farbami to byłoby ciężko tutaj, żeby rzeczywiście tu nic nie popsuć, żeby były widoczne nosek, oczka, także chyba lepiej rzeczywiście się trzymać tych pisaków, przynajmniej pod tym kątem. No bo spójrzcie, bo tu można sobie ze spokojem ładnie właśnie te detale jakoś ominąć i nie psuje się to, a będzie ładnie wyglądało. Dobra, lecimy, brzuszek robimy. No to popatrzcie, nasz zajączek wielkanocny już jest cały pokolorowany. Powiem Wam, że fajnie, że się zdecydowałam na to, żeby zrobić chociaż jedną taką pisankę całą pokolorowaną, bo rzeczywiście bardzo ładnie wtedy wszystko wygląda, tak pasuje, wygląda mega kolorowo, więc będzie się od razu rzucała w oczy, jak ją powieszę na drzewku. Tak, kochani, teraz lecimy z naszym kurczaczkiem.
No dobra, kochani, to słuchajcie, dzisiaj zrobiliśmy sobie przepiękne pisanki. Ja już Wam mówiłam, że ten zestaw jest cały czas dostępny w sklepie Flying Tiger, więc jeśli ktoś z Was również chciałby sobie sprawić takie pisanki do pokoju jako ozdobę, to tam ciągle możecie ten zestaw znaleźć. W sumie jest prosty do zrobienia, mamy tutaj załączone pisaki, ale mówiłam Wam, że możecie skorzystać właściwie z dowolnych dodatków. Także dajcie znać w komentarzach, czy moje pisanki Wam się spodobały. Pamiętajcie też o kciukach w górę, o subskrypcji kanału i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!